Znamy to uczucie, prawda? Ten moment, kiedy po prostu nic się nie chce. Nazywamy to brakiem motywacji, prokrastynacją, a czasem po prostu lenistwem. I co robimy? Zwykle winimy za to siebie. No ale co jeśli to wcale nie jest nasza wina? Co jeśli to tylko symptom czegoś znacznie głębszego? Jakiegoś ukrytego programu, który sabotuje nasze działania, zanim w ogóle na dobre wystartujemy?
I to jest właśnie kluczowe pytanie na dziś. Czy to na pewno lenistwo? Czy może jakiś stary, podświadomy program, który po prostu robi swoje? Sama ta myśl, że może być inaczej, jest rewolucyjna i może zmienić dosłownie wszystko.
Dobra, to wejdźmy w to głębiej. Co to jest ta cała blokada? Wyobraźmy sobie smartfona. Działa na nim w tle jakaś aplikacja, o której dawno zapomnieliśmy. Nie widać jej na ekranie, ale ona po cichu zżera 90% baterii. No i dokładnie tak działa blokada. To jest taki niewidzialny program, który wysysa naszą życiową energię, zostawiając nam resztki, marne procenty na działania.
A spójrzmy na tę drugą analogię, bo jest równie mocna. Blokada jest jak pas bezpieczeństwa. Kiedyś, w jakiejś kryzysowej sytuacji, uratował nam życie. Super. Problem w tym, że ten pas się zaciął. I teraz, nawet gdy jedziemy spokojną, bezpieczną drogą, on wciąż nas ciśnie, krępuje ruchy i nie pozwala swobodnie sięgnąć po kierownicę własnego życia. Mechanizm, który miał chronić, stał się naszym małym, prywatnym więzieniem.
No dobrze, ale skąd w ogóle biorą się te blokady? I tu dochodzimy do sedna. Bo wiecie, co jest najbardziej szokujące? Że większość tych programów wcale nie jest nasza. Zostały nam, powiedzmy, zainstalowane w dzieciństwie. Często przez zupełnie nieświadome słowa i czyny ludzi, których kochaliśmy. Po prostu wchłonęliśmy je jak gąbka, bez pytania, czy nam to w ogóle służy.
Weźmy taki banalny przykład. Dziecko w sklepie słyszy setki razy: zostaw, nie stać nas na to. Niby niewinne zdanie, prawda? Ale w podświadomości może wykiełkować potężny program braku. Przekonanie, że pieniędzy zawsze jest za mało, że na wszystkim trzeba oszczędzać. I ten program potem działa przez dekady, sabotując finanse dorosłego już człowieka. Albo inny klasyk, który wielu z nas pewnie zna aż za dobrze. Siedź cicho, nie wychylaj się. Słowa, które miały nas nauczyć jakiejś tam grzeczności, a stają się blokadą przed wyrażaniem siebie, przed podejmowaniem ryzyka. Program wbija nam do głowy, że bycie niewidzialnym jest bezpieczne. A jaka jest cena tego bezpieczeństwa? Rezygnacja z własnego potencjału?
A ta historia z szynką to jest po prostu kwintesencja całego zjawiska. Ona pokazuje, jak absurdalne ograniczenia możemy dziedziczyć z pokolenia na pokolenie. Coś, co kiedyś było logicznym rozwiązaniem problemu, czyli za mały garnek prababci, staje się jakimś świętym, bezsensownym rytuałem. I ten program działa w tyle, aż do momentu, gdy ktoś wreszcie odważy się zadać to najpotężniejsze pytanie na świecie. Hej, a dlaczego my właściwie tak robimy?
Okej, wiemy już, czym są blokady i skąd się biorą. To teraz czas na małą diagnozę. Jak rozpoznać, że taki program działa w naszym życiu? Przejdźmy przez 5 głównych obszarów, w których ten autosabotaż lubi się pokazywać. Warto posłuchać uważnie i sprawdzić, czy coś przypadkiem nie brzmi znajomo. Zacznijmy od poziomu mentalnego, czyli od głowy. To jest królestwo prokrastynacji i paraliżu analitycznego. Mamy głowę pełną pomysłów, ale żaden nie schodzi z deski kreślarskiej. No dlaczego? Bo ten programik w tle szepcze, to musi być idealne. Albo jeszcze gorzej, po co w ogóle zaczynać? I tak ci się nie uda. To nie jest cecha charakteru, to jest wirus w naszym systemie operacyjnym. Idziemy dalej, na poziom emocjonalny. Tutaj blokada objawia się jako taki niewytłumaczalny ciężar na sercu, nawet gdy wszystko obiektywnie jest w porządku. Albo, co jest totalnym paradoksem, jako lęk przed sukcesem. Właśnie dostajemy awans, a zamiast radości czujemy ścisk w żołądku. To program, który krzyczy: uważaj, jest za dobrze, zaraz wszystko się zawali. On sabotuje naszą zdolność do odczuwania zwykłej, prostej radości. Poziom duchowy bywa najtrudniejszy do uchwycenia. To takie poczucie dryfowania przez życie na autopilocie, bez mapy, bez kompasu. Głębokie poczucie rozłączenia. Jakieś próby medytacji czy szukania celu kończą się frustracją. Co ciekawe, programy na tym poziomie mogą manifestować się bardzo fizycznie, przez jakieś niewyjaśnione problemy ze zdrowiem, które są tak naprawdę sygnałem, że nasze ciało i dusza nie grają w jednej drużynie.
Blokady finansowe potrafią być brutalnie konkretne. Pieniądze po prostu przeciekają przez palce. Każdy większy zastrzyk gotówki, jakaś premia, magicznie zbiega się w czasie z awarią pralki albo samochodu. To nie jest pech. To jest program, który ma wbudowany taki finansowy termostat. Jeśli jest ustawiony na powiedzmy 5000, a na koncie nagle pojawia się 8, to podświadomość zrobi wszystko, żeby spalić tę nadwyżkę i wrócić do bezpiecznego, znanego poziomu.
No i na koniec. Relacje. Tutaj program może sprawić, że czujemy się niewidzialni w towarzystwie, albo co gorsza wciąga nas w te same powtarzalne, toksyczne scenariusze, ciągle ten sam typ partnera, który nas rani. Ten program szepcze, że nie zasługujemy na pomoc, że jesteśmy ciężarem i w ten sposób skutecznie izoluje nas od prawdziwej, wspierającej więzi, której przecież tak bardzo pragniemy.
Okej, wiem, ta diagnoza może brzmieć trochę przytłaczająco, ale teraz najważniejsza informacja z tego wszystkiego. Każdy z tych programów można świadomie wyłączyć. To nie jest wyrok na całe życie. Zobaczmy więc, jak w 4 prostych krokach odzyskać stery i przejąć kontrolę nad własnym systemem.
A oto i protokół wyłączania. Krok pierwszy. Rozpoznaj głos. Kiedy pojawia się ta ograniczająca myśl, nie walczymy z nią, po prostu ją zauważamy. Pytamy, czy to na pewno mój głos?
Krok drugi. Podziękuj za ochronę. Ten program kiedyś nam służył. Mówimy w myślach, dziękuję, że próbowałeś mnie chronić, ale już tego nie potrzebuję. Krok trzeci. Wybierz siebie. Świadomie decydujemy, że wybieramy wzrost, a nie stare bezpieczeństwo. I krok czwarty, najważniejszy, wyłącz program. Mówimy na głos albo w myślach z pełną intencją. Wybieram siebie, wybieram wolność, wyłączam ten program teraz.
I to nas prowadzi do ostatniej, niezwykle potężnej myśli. Blokada to nie jest mur, który nas zatrzymuje. To jest trampolina. Można na niej stać w miejscu i czuć tylko napięcie. Ale można też użyć tego napięcia, żeby się wybić, wziąć rozbieg i skoczyć. I nagle okazuje się, że to, co wydawało się naszą największą przeszkodą, może stać się źródłem naszej największej siły i wynieść nas na zupełnie nowy poziom.
A zatem pytanie na koniec brzmi, od czego zacząć? Który z tych programów rezonuje najmocniej? Którą blokadę zdecydujemy się wyłączyć jako pierwszą, żeby odzyskać tę skradzioną energię? Bo to nie jest tylko jakaś teoria, to jest realny wybór. I ten wybór należy do każdego z nas.